Give 'em prayer hands, say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica.
Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się jednym z najbardziej nawiedzonych miejsc na świecie. Ludzie wychodzą stąd z połamanymi kośćmi. W stolicy Szkocji, Edynburgu, znajduje się cmentarz, który przyprawia o gęsią skórkę nawet największych twardzieli. Na miejscu dochodzi do dziwnych incydentów. Niektórzy słabną, a jeszcze inni wychodzą stąd z połamanymi kośćmi. Poszukiwacze dreszczyku emocji chętnie odwiedzają najbardziej przerażające lokalizacje na całym świecie. Podążają śladami seryjnych zabójców, opuszczonych budynków czy starych cmentarzysk. Z tego znana jest właśnie między innymi stolica Szkocji, Edynburg. Pełna strasznych brukowatych zaułków, podziemnych krypt oraz upiornych zamków. To właśnie tutaj znajduje się cmentarz Greyfriars Kirkyard. Przez wielu jest nazywany jednym z najbardziej nawiedzonych nekropolii świata. W historycznym centrum, na wzgórzu z widokiem na miasto, mieści się pozornie harmonijny cmentarz z lat sześćdziesiątych szesnastego wieku. Jednak do dziś dzieje się w nim wystarczająco dużo dziwnych wydarzeń, by przyciągać ciekawość łowców duchów, fanów magii oraz adrenaliny. Greyfriars Kirkyard jest podobno jednym z najbardziej nawiedzonych lokalizacji w Szkocji. Wszystko zaczęło się w siedemnastym wieku, kiedy miało tu miejsce wiele prześladowań religijnych. Mówi się, że cmentarz nawiedza prawnik George Mackenzie, który był odpowiedzialny za śmierć blisko osiemnastu tysięcy przeciwników króla Karola drugiego. Po bitwie pod mostem Bothwell w tysiąc sześćset siedemdziesiątym dziewiątym roku uwięził na terenie nekropolii tysiąc dwieście osób. Wielu z nich zostało straconych, inni zaś zmarli w wyniku tortur. Sam George Mackenzie zmarł w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, a jego ciało zostało złożone w mauzoleum w Greyfriars Kirkyard. Jego okazały grobowiec zaprojektował znany architekt James Smith. Z Mackenziem i jego miejscem pochówku wiąże się też legenda. Pewien bezdomny, szukając miejsca do spania i schronienia przed deszczem, miał włamać się do jego grobowca. Odpowiednim miejscem do spania wydała mu się trumna prawnika. Ta zarwała się pod jego ciężarem, a przerażony mężczyzna uciekł z krzykiem. Mówi się, że właśnie wtedy duch Mackenziego został uwolniony i straszy on do dziś.
Organizatorzy wycieczek po cmentarzu donosili o tajemniczych i niewytłumaczalnych wydarzeniach. Wiele osób opuściło nekropolię z oparzeniami, zadrapaniami, a nawet połamanymi kośćmi. Jak donosił w dwa tysiące szóstym roku The Scotsman, na miejscu udokumentowano czterysta pięćdziesiąt ataków, a co najmniej sto czterdzieści osób straciło przytomność. W dwutysięcznym roku Colin Grant, parapsycholog i spirytualista z Edynburga, miał przeprowadzić egzorcyzmy na cmentarzu, ale odmówił wejścia bez krzyża i Biblii po tym, jak wyczuł siły zła. Jego zdaniem cmentarz był domem dla dwustu nieszczęśliwych duchów. Dwa miesiące po wizycie zmarł on na atak serca. Przypadek?
Run away. I run away. I run away.